Witajcie ponownie. Instalacja już jest zakończona. Panele już troszkę zdążyły się ubrudzić. Chciałem Wam tak podsumować całą instalację, to co zrobiłem, podać jakie były koszty. Zacznijmy może od tego. Panele 12 sztuk, każdy 305 W, razem 366 kW, czyli 3660 W. Risen Energy. Risen Energy to jest firma chińska, która produkuje panele od 35 lat, więc doświadczenie ma bardzo duże. Zdecydowałem się na te panele, no właśnie dlatego między innymi, ze względu na to, że po pierwsze doświadczenie mają duże, po drugie stosunek cena-jakość jest bardzo dobry. Te panele są w bardzo dobrych cenach. Co jest tutaj fajne, to to, że mają dodatni stosunek mocy i to jest 3 W, czyli nawet 9-10 W. Te panele mogą być mocniejsze niż standardowo. Jeśli chodzi o firmę Risen, te ceny, naprawdę można takie panele było kupić w bardzo dobrych cenach. Podam przykład, gdzie widziałem w hurtowni komputerowej akurat, która zajmuje się elektroniką, nie fotowoltaiką, elektroniką. Posiadali w sprzedaży panele właśnie tej marki 280 W w cenie 220 zł brutto za 280 W panele polikrystaliczne. Także uważam, że to była bardzo dobra cena. Schodziły na pniu. Jeśli chodzi o tą instalację, jak widać, zastosowałem tutaj peszle, które no myślę, że dodatkowo zabezpieczą jeszcze całość tej instalacji ze względu na to, że oczywiście będę tutaj to ogradzał, ale no chcę być pewien, że tutaj nic się nie wydarzy, więc wszystkie przewody te, które dało się umieścić w peszlach, to po prostu je umieszczałem. Jeśli chodzi tutaj jeszcze o złącza przy panelach, wedle sztuki powinny być złącza, które łączymy do paneli, powinny być identyczne, czyli tego samego producenta. No, musiałbym stosować dwa złącza w czterech miejscach, więc zdecydowałem się na to, że po prostu je wytnę i zastosuję tutaj tuleje miedziane, ocynkowane, cynowane. No i po prostu zabezpieczę termokurczką najlepiej z klejem plus taśma. No i to wszystko poupychałem, pouciskałem w tych peszlach, także no nie widać tego połączenia, ale jest dobrze zabezpieczone. I tak zrobiłem w czterech miejscach, wyciąłem cztery złącza, zastosowałem tuleje. No i myślę, że wyszło to ładnie, schludnie. No i jeden problem z głowy, prawda? Nie mamy tutaj problemu tego, że to złącze może po prostu doprowadzić do jakiegoś niekontrolowanego zapłonu. Jak widzicie, całkiem schludnie to wyszło, konstrukcja wygląda fajnie, panele wyglądają tutaj fajnie. Bardzo mi się to podoba. Jeśli chodzi o rozdzielnicę tutaj, to mamy Standardowe zabezpieczenia, czyli ograniczniki przepięć Sitela, bardzo dobre zresztą, oraz no tutaj takie rozłączniki bezpiecznikowe, podstawę bezpiecznikową. Przydałby się tutaj prawdziwy rozłącznik DC, być może kiedyś tutaj będzie. Fajnie by było, jakby tutaj był, że można to było w bezpieczny sposób w czasie, nawet gdy instalacja jest uruchomiona, odciąć. No na razie tego nie ma. Przeoszczędziłem trochę. Jeśli chodzi o te ograniczniki, to fajne to jest to, że mają 5-letnią gwarancję. Jest to oczywiście ogranicznik, tak jak w garażu T2. I no, ze względu na odległość musiałem zastosować tutaj dwa ograniczniki, ale te ograniczniki mają, no to są warystorowo-iskiernikowe. Iskiernik jest jeden i zabezpiecza ten ogranicznik przepięć przed właśnie tymi prądami, tymi upływowymi. Także producent dał 5 lat gwarancji na te ograniczniki. No i te ograniczniki są przez to trwałe, więc polecam kupować takie ograniczniki właśnie, jeśli kupujemy te dwa, to warystorowo-iskiernikowe. Jak widzicie, falownika tutaj nie ma. No, falownika tutaj miało nie być od początku. Falownik jest w garażu. W garażu jest dużo niższa temperatura niż na dworze tutaj. Jak się wchodzi do garażu, to ewidentnie to czuć. Także no, z tego względu falownik będzie pracował na maksimum swoich obrotów dzięki temu. Dzięki temu będzie też, no myślę, że trochę przez to trwalszy, to znaczy przeżyje więcej lat. Nie cieknie na niego woda, ani jakieś warunki, zmiana wilgotność, zmiana temperatur, szczególnie w zimie, minus 20 stopni. Falownik się rozgrzewa, za chwilę świeci słońce, za chwilę znowu chłodzi się. Płyta PCB, wiadomo, może się troszeczkę wyginać, ścieżki mogą delikatnie pękać, to nie będzie następowało w ciągu tam, nie wiem, miesiąca, dwóch, to potrwa lata, ale no jakby wpływ warunków, czy na kondensatory, wpływ warunków atmosferycznych jakiś tam jest. Wolałem po prostu, żeby falownik był w garażu, tam gdzie będzie miał po prostu kontrolowane warunki. No minusem oczywiście tego jest to, że mamy tutaj w ziemi, jest tutaj około 20 metrów pomiędzy instalacją tutaj naziemną a garażem. No minusem jest to, że mamy tutaj przewód, który nie jest w zasadzie za bardzo zabezpieczony, nie ma tu żadnej różnicówki i tak dalej, bo jest to przewód DC. Jest to przewód 4 mm, no jest około 20 kilku metrów pomiędzy garażem, tak jak mówiłem, łącznie jest, no nie wiem, coś koło niecałych 30 metrów. Spadek napięcia, tak jak mówiłem, to jest 0,6%. Moim zdaniem nie ma czym się przejmować, zresztą za chwilę myślę to pokażę, zobaczycie uzyski, jakie falownik tutaj robi przy tej instalacji, także myślę, że nie ma czym się przejmować. Co jeszcze mogę powiedzieć? A, jeszcze nie wspomniałem o arocie. Były pytania na ten temat, czy go zabezpieczę w jakiś sposób. Myślałem, żeby go zabezpieczyć farbą, Gdyż jak wiadomo, aroty są, no nie są odporne na UV. Farba niestety niby do plastików, ale spadała z tego arotu, z tego peszla, więc no po prostu zastosowałem tak, podwójny arot, arot w arocie tu jest i na zewnątrz po prostu podwójnie go okręciłem taśmą. No taka metoda trochę partyzancka, <laughs> no ale no działa. No myślę, że tutaj nie będzie jakiegoś wielkiego zagrożenia dla niego, że przetrwa to nasłonecznienie. W zasadzie tutaj to jest tylko od zachodu, to od zachodu tu będzie jeszcze rósł winogron, tu będzie zabezpieczone przed dziećmi, będzie tutaj i złodziejami, będą tutaj panele, będzie to zabudowana ta strona wschodnio-zachodnia i tutaj na dole również, tak żeby tutaj nikt nie mógł wejść, będzie jakaś furteczka i tak dalej. No myślę, kiedyś to pokażę. Myślę, że niebawem, bo muszę to zrobić. Boję się, że tutaj syn zacznie coś robić, aczkolwiek na razie jest grzeczny, także wytłumaczyłem mu wszystko i na razie tutaj zachowuje się, że tak powiem, w kontrolowany sposób. Jeśli chodzi jeszcze, może wspomnę o uziemieniu. Tutaj uziemienie to była trochę nierówna walka, gdyż tutaj jest no, tam 9 metrów, 9 metrów tych szpil. Nie wiem dlaczego, ale ta rezystancja nie chciała mi spadać, wręcz rosła po dobiciu każdej ze szpil. Prawdopodobnie jest to wina uziomu, który kiedyś kupiłem, tego szpilkowego, takiego skręcanego. Były tutaj takie grube tuleje, które łączyły te szpile i prawdopodobnie przez to ten uziom w marglu, tu jest na 2 metrach już nawet metrze 50 jest margiel, dosyć gruby taki, no po prostu on się prawdopodobnie rozkręcał. Widziałem, że te szpile się kręcą, więc po dobiciu kolejnych, czyli dobiłem 6 metrów, było 16 omów, dobiłem kolejne 3 metry i zrobiło się 8, 38, 40. Także mamy tutaj zrównoleglone te szpile, tutaj jest bednarka zakopana i konstrukcja jest uziemiona w dwóch miejscach, jest tutaj uziemiona i to jest przykręcona do tej konstrukcji ta bednarka. No i jest tutaj też uziemiona, skręcona z uziomem po tej stronie. No i co? No i tak to wszystko wygląda. Myślę, że wygląda ładnie, schludnie. Także może teraz przejdę do garażu i pokażę, jak wygląda instalacja w garażu. Także przenosimy się teraz. Ach, zapomniałem wspomnieć o kosztach tej instalacji. Nie będę tutaj rozbijał kosztów na poszczególne elementy, dlatego że część elementów kupowałem w hurtowniach, część kupowałem w sklepach, część kupowałem od producenta, jak na przykład te panele. Powiem tylko o całości, ile to wszystko wyszło, czyli ta instalacja plus falownik to jest około 10 tysięcy złotych. Tak leciutko ponad 10 tysięcy złotych wyszła brutto oczywiście, to wyszło całość. Czy to dużo, czy to mało, to już musicie sami sobie na to pytanie odpowiedzieć. Myślę, że to wcale nie jest tak mało, ale Niedługo pieniądz będzie miał tak małą wartość, że kiedyś to się na pewno zwróci. Jestem już w garażu. Tak wygląda rozdzielnica AC i DC. Tak naprawdę wygodniej i bezpiecznie jednak byłoby rozdzielić te aparaty na dwie części, ze względu na to, że jednak jest łatwiej pracować przy tym, no i troszkę bezpiecznie odrobinę. Niestety ja tutaj miejsca już za wiele nie miałem, także wyszło tak jak wyszło, jest jedna rozdzielnica, ale tutaj jest tylko jednofazowy falownik, aparatów jest DC, jest mało, także są na samym dole. Jakoś to się tutaj, rozdzielnica jest duża, jakoś to się upchnęło. Mamy tutaj falownik Sofar Solar, o którym wspominałem, model G3. Mały, zgrabny falownik i zobaczcie, w tej chwili, przed chwilą była produkcja 3.3. W tej chwili się zmieniła już na 3.20, ale on już znowu jest 3.3, 3.34, także z instalacji 3.66 to jest bardzo dużo. Tak mi się wydaje, że to już jest, o, super! Jak dzisiejsze warunki, jest dosyć ciepło. Panele Longi, też jest maksimum power 2,75, także prawdopodobnie obcina sporo z paneli tutaj, jeśli chodzi o moc. No i tutaj, co się powiem szczerze, rzadko zdarza. A, akurat było maksimum power, w tej chwili się troszkę zmieniło, czyli mamy trochę mniejszą moc. Było przed chwilą 2,75 również na Q-Cellsach, ale i tak jest nieźle. Także wszystko działa. Tak to wygląda. No i co? Dzięki za uwagę. Trzymajcie się, pozdrawiam.